Kolejnego chłopaka tu złapałem. Numer trzy trzy czterdzieści pięć. Plus jest taki, że ten gołąbek wydał już trzy lotniki. Jest z roku dwa tysiące szesnastego, więc on jest starszy e, niż tamte. Piękne oko z mojego Kubusia. Ktoś powiedział, że dobrych gołębi się nie sprzedaje. Oferuję tutaj gołąbka, który wydał trzy lotniki oddziału. Pierwszego lotnika wydał w dwa tysiące siedemnastym roku, jak był gołąbkiem rocznym. Jego syn z ostatniego lotu zrobił pierwszy konkurs na oddział, przypieczętował w tym faktem lotnika oddziału. I także jest on, jest kilku jego braci. Po jego bracie wychowałem trzeciego lotnika oddziału, po kolejnym bracie wychowałem samicę, która w dwa lata miała dziewiętnaście konkursów na dziewiętnaście wkładań, kolejna miała siedemnaście konkursów. Także były trzy samiczki z roku dwudziestego, jako dwulatki miały dziesięć, dziewięć, dziewięć. To po jego bracie było wychowane. Także on i jego bracia, każdy super, super mi e, płodził. O, więc e, kapitalny samiec, oko super rozpłodowe. Jak ktoś chce do nabycia, nie ma problemu, jest do nabycia gołąb, który wydał e, bardzo dużo dobrych gołębi. E, co roku jest wystawiany na sprzedaż, niestety nie dogadujemy się co do ceny, no bo wiadomo, że on w cenie młodzika nie pójdzie, tak? Więc, więc e, może wyda jeszcze czwartego lotnika, może. Zobaczymy. W każdym razie trzy lotniki już mi wydał. E, lotniki oddziału, lotniki sekcji. E, mieć w ogóle trzy lotniki w różnych latach to już jest sukces, a mieć to z jednego gołębia. Także czy będę miał kolejnego lotnika, do tego się trzeba przyłożyć w lotach, w przygotowaniu tych gołębi, jak mówię, z niczego samo nie wyjdzie. E, więc to najpierw trzeba mieć tego lotnika, a, a dopiero potem, żeby on był ojcem, więc, więc jak mówię, to naprawdę e, wielki sukces tego gołębia. Za rok będzie dziewięciolatek. E, mam jego całą rodzinę, a kapitalnie się trzyma. Myślę, że topowy, topowy samiec, topowy samiec, którego e, mogę tutaj pokazać. Z moich ptaków oczywiście, bo te wszystkie te obce kudo są też do sprzedania, koźliki, nie koźliki, ale tu taki gołąbek. E, szesnasty rocznik, trzy trzy czterdzieści pięć. Jego siostra też kapitalne gołębie wydawała.
W zeszłym roku, w zeszłym roku ją sprzedałem. Także nie ma gołębi, których nie można sprzedać. Jest dostateczna liczba gołębi, po których fajne dzieci będą. Więc oferta na fajne gołębie jak najbardziej jest. O.